Dzień dobry. Kolejna wspaniała noc za nami. Jak widzicie po moich worach, było cudownie. I ty sam praktycznie ułożyłeś takie trudne puzzle. Brawo! To też jest jeden z prezentów urodzinowych, ale już y, pogubiłam się. Nie mam pojęcia od kogo, ale bardzo dziękujemy. Naprawdę są świetne. Jakby ktoś był zainteresowany, to pokazuję. Y, są to puzzle oczywiście od Czuczu. Y, sześćdziesiąt elementów dla dzieci. Gdzieś tu jest napisane? Proszę bardzo, cztery plus. I mój syn, trzy latek, zobaczcie jak śmiga. Jestem z ciebie dumna, synu. Dostanę buziaczka?
Tate były plus D.
Takie trudne i dałeś radę. Byłam dzisiaj w Pepco. Zobaczcie, kupiłam e, takie skamieliny dla Leona. W środku są dinozaury.
Poczekaj, już ci pokazuję, jak to używać, dobrze? Który chcesz pierwszy?
Zobaczcie, w środku wygląda to tak, że są aż trzy, mm, trzy kosteczki. Do tego jest co? Młoteczek? Pokaż.
Mhm.
Młoteczek. Tu jest chyba dłuto. I tam jeszcze y, pędzelek. No trzeba uważać, żeby krzywdy sobie ktoś nie zrobił.
I te dinozaury, po dinozaurach zostały kości. I one są w takich kamieniach, wiesz? I teraz, żeby się do nich dostać, to możemy robić tak. Albo pędzelkiem, ale poczekaj, albo młoteczkiem stukamy, a najlepiej robimy to dłutem.
Dzień dobry. Kolejna wspaniała noc za nami. Jak widzicie po moich worach, było cudownie. Zrobiłam sobie kawkę. Najlepiej dożylnią, gdybym ją zaaplikowała. Nie była to najgorsza noc, jaką było dane mi przeżyć z dziećmi, ale chyba już częstotliwość i ilość tych nieprzespanych nocy i każdej coś się dzieje sprawia, że moje oczy wyglądają coraz gorzej, do tego stopnia, że zaczęłam się zastanawiać nad takim trwałym zabiegiem, tak zwanym botoksem. Jak już y, odstawię całkowicie y, Felusia i wiecie, to wymyśliłam sobie, że może chciałabym sobie trochę tutaj coś ostrzyknąć, żeby się też troszkę wyprasować, bo pomijając te wory, to zauważyłam, że tutaj Takie trwałe, widzicie, zmarszczki. Czoło może nie, ale tu przy oczach. Natomiast to jest w ogóle inny temat, w ogóle i nie o tym chciałam z Wami rozmawiać. No, możecie opowiadać, co tam słychać. Natomiast jeżeli chodzi o ten botoks, wracając, <laughs> jednak pociągnę ten temat. Jeżeli ktoś z Was korzystał z takich zabiegów, dajcie mi znać koniecznie w komentarzu. Przede wszystkim, czy to boli. Po drugie, jakie są efekty i czy jesteście zadowolone. Po drugie, dzisiaj moje włosy, widzicie, są w powczorajsze, więc wyglądają absolutnie źle. Ale absolutnie nie zwracam na to uwagi. Tu jest mój syn. Tutaj on chodzi po, chodzi po tej zjeżdżalni, sobie zjeżdża, wchodzi, zjeżdża, wchodzi, zjeżdża. I teraz mnie wołam, bo chciałby, żebym usiadła obok i żebym bawiła się razem z nim. Ale teraz jest mój czas. Biega. Ostatnio obiecałam Wam, że trochę opowiem Wam o zdrowiu, a w końcu tego nie zrobiłam. Finalnie w tym momencie chyba wszystko jest ok. Z drugiej strony... Mm, wydaje mi się, że tamta sprawa nie została wyjaśniona, ale jakby moje objawy zniknęły. I teraz pytanie, czy to czasem nie była kwestia tego, że byłam permanentnie długo zmęczona? Historia wyglądała tak, że bardzo bolał mnie brzuch i ten stan utrzymywał się ponad tydzień. Ja dopiero po ponad tygodniu, bo jakby coś zaczęłam z tym robić, więc uwaga, uważam, że to też nie jest odpowiedzialne, ale był to centralnie najszybszy chyba moment, kiedy mogłam zareagować, bo to też tam trafił się jakiś, pamiętam, długi weekend, jakieś święto było, chyba to sierpniowe. To, bo to wszystko było po powrocie z Zakopanego. A druga sprawa jest taka, no wiecie, no jak boli Was brzuch, nawet dzień, drugi, trzeci, no to nie lecicie od razu do lekarza, ojej, sprawdzić, co tam się dzieje. No ale mnie ten brzuch bolał około, na pewno ponad tydzień to trwało. Wydaje mi się, że bliżej nawet dwóch. No w każdym razie mm, zrobiłam badania krwi, oczywiście zrobiłam test ciążowy, drżąc strasznie, y, zabezpieczam się, mam wkładkę. Natomiast no jakieś, wiecie, no, żadna metoda nie daje stu procent bezpieczeństwa, tam wszędzie jest chyba dziewięćdziesiąt osiem czy tam dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Wiecie, te firmy farmaceutyczne muszą w jakiś sposób być zabezpieczone także. Więc drżałam cała, ale no, no nie. E, mm, zrobiłam badania krwi, zrobiłam badania moczu, zrobiłam, byłam na U S G jamy brzusznej, byłam u ginekologa, byłam u internisty, żeby zebrać to wszystko do kupy i niech mi holistycznie na mnie spojrzy i nic nie wyszło. Serio, nic nie wyszło. Przez moment była, zastanawiano się, czy to coś tam nie z wyrostkiem, bo został nazwany tkliwym. No ale nie, to nie jest wyrostek, jak widzicie, chodzę, żyję, nie łamie mnie w pół. Nie mam pojęcia. Zawsze mi się wydawało, że z niewyspania to jedyne, co mnie może boleć, to głowa, to okazuje się, że brzuch także. Także wydaje mi się, że to był taki trochę efekt y, zmęczenia. Y, potrzebowałam odpocząć, zregenerować się, mieć kilka takich dni mm, luźniejszych, żeby po prostu, y, no co tu dużo mówić, wypocząć.
Mój syn, widzicie, jak czegoś mądrego, to nie, a jak głupotki, raz, raz i podłapał od razu. Zabieram się za zrobienie porządków, bo przede wszystkim w weekend muszę usiąść w szafie na dole i zrobić już porządek w ubrankach tych jesiennych dla Felusia po Leosiu, po prostu już powyjmować, poprać, żeby to wszystko było gotowe, bo już dzisiaj jest deszczowo, zimno, więc naprawdę to już nie ma żartów, to już jesień nadchodzi. Natomiast dzisiaj pomyślałam, że trochę pościel muszę iść ubrać przede wszystkim, bo mieliśmy awarię w nocy. I bo dzieci dzisiaj postanowiły spać, twoje dzieci postanowiły spać razem z nami, także spaliśmy w czwórkę. I powiem wam, że to nie jest za wygodne, ale już bieda. Tu miałam nogę Leona i kiedyś tego nie rozumiałam w ogóle. A dzisiaj naprawdę muszę wam powiedzieć śmiało, że to lubię. Kocham tego mojego dzieciaka strasznie. No tego przecież też, prawda? <laughs> Ale no tak, jak możecie winąć, jak możecie zauważyć, mój nastrój i w ogóle takie ciśnienie też jest mniejsze, bo relacja z tym człowiekiem też się poprawiła. Odstawiamy się w nocy i wydaje mi się, że skutecznie od kilku, no nie, jeszcze nie od tygodnia, ale od kilku dni właśnie mm, już nie karmię Felka w nocy. On przestał się tej piersi w nocy domagać, także te noce, chcąc nie chcąc, teraz muszą być lepsze i ja mocno w to wierzę, że tak właśnie będzie. Dobra, e, usiądę sobie teraz na spokojnie trochę z Instagramem, poskroluję, popatrzę, co tam jest ciekawego, dopiję kawę i pokażę Wam zaraz. Dzisiaj mam sporo rzeczy Wam do pokazania. Byłam w Pepco, więc mam nowe zakupy z Pepco. Mam zamówienie z Apartu, czekam na paczkę z Zalando, także może uda się, że ona przyjdzie i też Wam ją pokażę. Eee, także co? Idę dopijać kawkę i za chwilę wszystko Wam pokażę. Feluś troszeczkę czymś tam się zajął, ja wypiłam kawę, więc pokażę Wam, co przytachałam wczoraj w torebce z Pepco. Przede wszystkim kupiłam taki zestaw, którego już tu nie ma, ale tutaj Wam gdzieś, może o tu trochę jest miejsca, wkleję zdjęcie. To są takie skamieliny do rozłupywania dinozaurów. Genialne. Wczoraj spędził tak wieczór Leon z tatą i myślę, że to było bardzo fajne. I proszę bardzo, widzę, że tutaj mam też od razu zakupy z Rossmanna, czyli Pampersy. Ostatnio z, y, dzięki y, współpracy z Pampers y, tam miałam do przetestowania nowe pantsy. I dzięki nim zaczęłam stosować właśnie pantsy. I y, przyznam się, że y, kupuję różne, nie zawsze <laughs> są to marki Pampers. Bardzo często kupuję Pampersy w Lidlu y, i często stawiam na Lupilu z uwagi na promocje, które tam są. Jak jestem w Rossmannie, to stawiam też na Baby Dreamy i y, te są chyba jakieś takie super sweetaśne, ładne i stwierdziłam, że chcę zobaczyć, jak wyglądają. Nigdy ich nie, nie testowaliśmy ich jeszcze, nie miałam ich wcześniej. O, widzicie, tu z tyłu widać, są jakieś ananaski, coś.
Felek, ty tam wszystko żyjesz, okej? Kombinuję. No, w każdym razie chciałam powiedzieć, że zaczęłam korzystać z panców. Dalej mamy, dalej mamy wodne chusteczki, także z Baby Dream. I uwaga, to jest jakiś materiał sponsorowany produktów własnych Isany. Jak mogliście zobaczyć w ostatnim haulu zakupowym, powiedziałam Wam, że nie lubię żeli z Isany. I ostatnio kupiłam w końcu taki, który mi się spodobał. Trafiłam i zaryzykowałam, kupiłam kolejne dwa. One mają bardzo konkurencyjne ceny. I stwierdziłam, że po prostu sprawdzę kolejne. A teraz przechodzę do obiecanych zakupów z Pepco. Moi drodzy, zainwestowałam w nową blachę do mafinek, ponieważ stara jest już tak okropna, że stwierdziłam, że z niej wyczaruję jakąś pomoc y, dla Leona. Prawdopodobnie wykleję tutaj jakimiś kolorami od środka i zrobimy z tego jakiś sorter. Natomiast y, ja dosyć często z niej korzystam, więc stwierdziłam, że mogę sobie, słuchajcie, pozwolić na zakup nowej. Tutaj są papilotki, ale nie widzę w, jakim, w jakich kolorach. Do zestawu dokupiłam także właśnie papilotki za cztery złote. Następnie kupiłam dla dziecka plastelinę za całe, uwaga, cztery złote. Świeca, bardzo mi się podoba. W zeszłym roku były modne te takie mm, t, widzicie, sześciany. A w tym roku zobaczyłam coś takiego i pomyślałam, że może postawię na coś takiego. Sześciany oczywiście też dalej są, ale no nie wiem. Świeca kosztowała dwadzieścia złotych i myślę, że do wystroju jesiennego jest bardzo taka, wiecie, cozy. I piórnik, dostałam maila. Jutro zaczynamy angielski z Leonem. Po wakacyjnej przerwie i dostałam wiadomość, że dzieci mają mieć ze sobą kredki i piórniki. Nie wiem, czy chodzi o taki piórnik na pewno, czy chodzi o to, żeby było wszystko w tym piórniku, ale jeżeli było napisane kredki i piórnik, to zakładam, że chodzi o to, żeby były kredki w piórniku. I kupiłam mu kredki i piórnik. Zobaczymy, czy takie rozwiązanie się dla y, Leona sprawdzi. Także jak widzicie, on jest męski, nie było za dużego wyboru, kosztował dwanaście złotych. Generalnie chciałam mu kupić taki piórnik właśnie, że tam wszystko jest w środku, no ale zabrałam się za to zdecydowanie za późno i już mm, fajnych rzeczy takich nie ma. Jeszcze byłam w sumie w Lidlu, ale też mi się nic nie rzuciło w oczy. Pomagasz mi? Okej, pomóż mi. Yy, także tak, to są moje zakupy. Naszykuję zaraz ten piórnik z kredkami. Świece, słuchajcie, mam taki burdel tutaj i muszę zacząć y, jakoś przeorganizować troszeczkę te ozdoby. I jak to zrobię, to właśnie poustawiam sobie mm, te różne rzeczy w domu tak, żeby było ładniej, w tym tą świecę. Na pewno wazon z tymi sztucznymi kwiatami przestawię gdzieś tutaj, ale chciałabym też pomyśleć o zmianie tacy. Muszę pomyśleć po prostu. Na pewno jeżeli uda mi się w końcu za to zabrać, to nagram taki mm, film, w którym pokażę Wam, jak to tutaj u mnie teraz jesiennie w domu y, ten klimat stworzyłam. Tutaj jest moje zamówienie z Apartu. Dostałam w zeszłym roku kartę podarunkową i przypomniało mi się o niej. Jestem przekonana, że w ostatnich dniach ważności mm, udało mi się zrobić zakupy, żeby się nie zmarnowała. I pokażę Wam, co wybrałam. A oto moje wybory. Zacznę może od mm, Charmsa. Co prawda wszystkie, które mam na swojej bransolecie, są z Pandory. Zobaczcie, Felek nauczył się chodzić. Teraz chodzi z krzesłem po domu. I słuchajcie, o, Felek ma już zaraz jedenaście miesięcy, a ja nadal nie mam na swojej bransoletce nic, co byłoby jego symbolem. Tutaj możecie zobaczyć, jest głowa lwa, która jest, symbolizuje Leona. Leon to lew. Natomiast Felix to szczęście, dlatego postawiłam na czterolistną kończynkę. Czy uda mi się tu jeszcze złapać ostrość? Moim zdaniem jest przepiękna, delikatna, także dzisiaj dowieszam do Pandorki kolejnego Charmsa. Tutaj mam e, taki, mm, to jest srebrny, ale w kolorze złota, naszyjnik z dwoma serduszkami. Leoś się zapytał, a dlaczego to są dwa serduszka? Ja mówię, no zgadnij. Mówi, to jest tata? Ja mówię, nie. Mówię, to jest Leoś, a to Feluś. Mówię, będę miała teraz wasze serduszka zawsze ze sobą. <laughs> Także wymyśliłam sobie, że te serduszka to będą mm, symbolem moich synów. A tu, słuchajcie, kupiłam taki łańcuszek, do którego w ogóle nie byłam przekonana, ale jak przymierzyłam, to stwierdziłam, że wygląda naprawdę fajnie. No bo zobaczcie, tak zrobiłam. Jest on dużo dłuższy niż takie klasyczne, standardowe i stwierdziłam, że naprawdę czegoś takiego mi brakuje od dawna, o czymś takim myślałam. Tu w tle jabłko Felka. Także stwierdziłam, że taki łańcuszek też bym chciała mieć i teraz postawiłam na coś takiego. Dajcie znać, czy Wam się podobają takie rzeczy, czy jeżeli złoto, to tylko prawdziwe, czy jak łańcuszek, to tylko krótki. Oczywiście, wiecie, przy dzieciach tego nie będę <laughs> nosiła, to raczej na wyjścia, ale ten to myślę, że może, e, może już na dniach mm, go odpalę. A tu od razu zakładam e, na bransoletę.
Uuu. <laughs> Paluszek mocy! Ja pobyłam damą tylko chwilę, tu włosy zasłaniają, ale widzicie? Oblałam się kawą. Dobra, ja idę, słuchajcie, spróbować stworzyć jakiś makijaż, bo dzwoniła do mnie ciocia Monia. E, już myślałam, że nasze plany padły i nie uda nam się jechać na otwarcie Primarka, ale jedziemy! Także jestem bardzo szczęśliwa, będziemy mieć dzisiaj wycieczkę. Jedziemy na śniadanko i właśnie e, na otwarcie Primarka w Łodzi. Także myślę, że z tego stworzę zupełnie osobny, oddzielny odcinek, ale zanim to jeszcze Wam pokażę, bo jak na zawołanie przyszła paczucha z Zalando, pokażę Wam, jakie sobie swetry zamówiłam na y, jesień i zimę. Mam nadzieję, że, że przyszły fajne i że Wam też się spodobają. Ja tych swetrów jeszcze sama nie widziałam, jak widzicie, paczka dopiero przyszła, jeszcze jest y, zapakowana, także otwieram razem z Wami i zobaczymy, co tutaj fajnego przyszło. Mam nadzieję, że fajnego. Zamówiłam trzy swetry. Zacznę od tego, który wydaje mi się najbardziej będzie pasował do dzisiejszej stylizacji. O, fajny! To jest sweter z firmy Naked, jest w rozmiarze S. To, co mi się w nim podobało, to to, że tutaj jest taki, widzicie, ażurowy, przezroczysty. Yy, może dla niektórych byłaby to przeszkoda, a mnie to się bardzo spodobało. Ma też takie dosyć yy, duże rękawy, także no zobaczymy, jak będzie się prezentował na mnie. No słuchajcie, fajne. Rękawy są takie dosyć długie. Myślę, że yy, jeżeli komuś to przeszkadza, to z powodzeniem może sobie... Feluś tu hałasuje, bawi się torebką, ale jak się bawi, to musicie sami zrozumieć, że... Nie, ale butem to się nie bawi. No i widzicie, tak musiałam odejść, ale chodziło mi o to, że jak dziecko się bawi, to się mu nie przeszkadza. E, dobra, z powodzeniem myślę, że można sobie zrobić takie mankiety, jeżeli komuś przeszkadza ta długość. Natomiast w gruncie rzeczy powiem Wam, że bardzo mi się podoba. To ażurek taki fajny. No słuchajcie, bardzo fajny. No wiadomo, jeżeli chodzi o składy, to nie powalają te swetry, natomiast to, co ważne, żaden nie jest e, poliestrem sto procent. Dajcie znać koniecznie, co sądzicie, ale wydaje mi się, że jest ekstra. Jako drugi wybiorę ten. Sweter jest z firmy Noisy May w rozmiarze S i nad nim się zastanawiałam dosyć długo, bo wydawało mi się, że taki pstrokaty, ja to przecież tylko ostatnio te beże, ale słuchajcie, wracałam do niego kilka razy, nie dawał mi spokoju, stwierdziłam, że muszę, po prostu muszę go chociaż przymierzyć, żeby sprawdzić, jak w nim będę wyglądać, bo naprawdę bardzo mi się spodobał. Dajcie znać, co myślicie. Generalnie jest dosyć krótki i zastanawiam się, czy to jest yy, jego wada, czy zaleta, bo wydaje mi się, że może się fajnie układać właśnie do sukienek takich odcinanych, czy jakichś takich stylizacji. Natomiast wiecie, jeżeli chodzi o swetry, to ja lubię, jak są takie dosyć, dosyć grube. Co, kochanie? Już idziemy się bawić, tak? Feluś dzisiaj nie miał drzemki, także może być taki troszeczkę niespokojny. Rękawy są, długość jest fantastyczna rękawów, lubię takie, bo tu wiadomo, że nic się nie zadzieje.
Mam bardzo mieszane uczucia, byłam nim zachwycona przez internet, a teraz sama nie wiem. Felusiu, odłożę Cię na chwilkę. Uuu! Dajcie znać, co myślicie. Może to też jest po prostu kwestia tego, że on totalnie nie pasuje do tej spódnicy. Musiałabym założyć dżinsy, jakiś może taki bardziej kolorowy t-shirt i wtedy byłoby, wtedy byłoby lepiej. Ale generalnie jest... Nie no, chyba jest fajny. Słuchajcie, oglądałam całe mnóstwo swetrów, ale już tak patrzę, że to trzecie to nie jest sweter i przypomniało mi się. Ja mam bardzo dużo swetrów, których w zeszłym roku wiadomo, że dlaczego nie nosiłam. W zimę siedziałam w domu głównie z felkiem. Także no, na pewno części już się pozbędę, bo już mi się po prostu nie podobają. Ale yy, no mam sporo <laughs> tych ubrań. I stwierdziłam, że zamówię tylko dwa, bo nie będę ukrywać, że czaję się na sweter z wełny merynosa w tym roku. Bardzo chciałabym sobie kupić sweter z Nari. Nie wiem, czy to zrobię, bo ja, wiecie, nie dbam jakoś tak przesadnie o ubrania, a sweter za sześćset czy tam siedemset złotych to już jest inwestycja. Dla mnie taka bardzo duża. Dlatego mm, nie jestem przekonana. Ciocia Monia mówi, że co ty, daj sobie spokój. I chyba ma rację, <laughs> ale z drugiej strony moje takie, wiecie, pragnienie posiadania takiego swetra jest dosyć duże. Także muszę się zastanowić, co zrobić. No ale wracając do zakupów, trzeci zakup to piżama. Stwierdziłam, że y, muszę pozbyć się piżam, które mam. Zaraz przestanę karmić, więc koszule, które mam, y, no zdecydowanie już wyautuję. Nie są takie super sexy y, piżamki. I stwierdziłam, że chcę mieć po prostu taką fajną piżamę, w której, wiecie, z chęcią położę się z mężem w łóżku, włączymy film, zrobię sobie kakao, <laughs> wiecie, jak filmowo wydaje mi się, że to będzie wyglądało nasze życie, a jak znam prozę życia, to nie będzie takich wieczorów, ale mimo wszystko piżamę chcę mieć fajną. I to jest propozycja z Anny Field. To są spodnie, smutne beżowe. A to jest smutna beżowa góra. Słuchajcie, no nie będę Wam przymierzać piżamy, na pewno nie raz mnie w niej zobaczycie tutaj na vlogu. Natomiast jestem już w takim wieku, że chcę się czuć ze sobą dobrze cały czas, nawet wtedy, kiedy śpię. I yy, chcę mieć fajny piżamę. To jest ten moment życia. Dajcie znać, co sądzicie o moich zakupach, czy podoba Wam się piżama. No i koniecznie dajcie mi znać, co mam zrobić z tym drugim swetrem. Ten pierwszy zostaje ze mną absolutnie na pewno. Jest totalnie mój kolor, totalnie mój styl. Ale co zrobić z tym drugim? Trochę się waham, także dajcie znać.